Generalnie wydaje mi się, że hejt się rodzi w ogóle z samego takiego braku miłości i z takiej zazdrości. Na przykład to widzę takim nawet <laughs> w obecnym społeczeństwie, że nawet jeżeli człowiek, który jest drugi utalentowany, każdy z nas jest utalentowany, ale generalnie jak staramy się rozwijać i umiemy zagospodarować sobie czas, to tak czy siak ta osoba, która nic nie robi, to po prostu zawsze się jakaś ta zazdrość budzi w nas i przez to na przykład ten gniew, ta nienawiść się tak rodzi. Taki głupi przykład, ale w sumie no, bardzo obecny. Tak. Jeżeli chodzi o sytuację nienawiści we Włoszech, to wydaje mi się, że oni bardzo impulsywnie działają. To znaczy po prostu emocje, no wiadomo, często nie jesteśmy w stanie na nimi zapanować i ten temperament niestety tak prowadzi takie skutki no, beznadziejne. Co innego, jeżeli ktoś cię rzeczywiście skrytykuje, ale tak konstruktywnie, że słuchaj, Julka, no jest taki, no wydaje mi się, że powinnaś to zmienić. I rzeczywiście ta osoba chce dla ciebie dobrze, ale co innego, jeżeli, kurczę, to jest rzeczywiście taka nienawiść, krytyka, krytyka, czysta krytyka <laughs> z nienawiścią i z gniewem i no, z takiej zazdrości po prostu to wynika, to wtedy to trzeba jak najbardziej odrzucać. I nie martwić się, bo to jest problem tej drugiej osoby, a nie nasz.